Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś polecane zestawy komputerowe na grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. No, nie mam dla Was dobrych informacji, jak można było się tego spodziewać. Ceny pamięci RAM są jeszcze wyższe jak w zeszłym miesiącu, a będzie gorzej. Podejrzewam, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego ceny raz, że pójdą do góry, a dwa, że wystąpi problem z dostępnością pamięci. Odbije się też to wszystko na cenach kart graficznych, czy też nawet dostępności kart graficznych, zwłaszcza z tej średniej półki z szesnastoma gigabajtami V RAM. No i też zdrożały już dyski S S D i pewnie też będą drożały one w roku, e, przyszłym. Także jak planujecie zakup, czy też upgrade kom-, upgrade komputera, no to wydaje mi się, że to jest dobry moment, bo za chwilkę może być, jak mówię, jeszcze gorzej. Dobra, tyle słowem wstępu. Aha, jeszcze jedna rzecz, mianowicie wywiało z X COMu Intel i pięć czternaście tysięcy sześćset K, o tym będę mówił za chwilkę. Natomiast wróciły na stan Ryzen pięć tysięcy sześćset. Dobra, jedziemy. Najpierw polecane komputery z procesorami A M D. Pierwszy zestawik taki budżetowy pod tysiąc osiemdziesiąt p z Ryzenem trzy tysiące sześćset, do tego szesnaście gigabajtów pamięci RAM. No zobaczcie, cztery stówki ponad trzeba zapłacić za szesnaście giga, trzy tysiące dwieście megaherców. Najtańsze memki, jakie znalazłem. Do tego R X siedem tysięcy sześćset. Oczywiście w niektórych przypadkach trzeba będzie tutaj detale w tych bardziej wymagających grach ciąć, bo taki zestawik sobie na maksa nie poradzi. Dysk Kioxia jeden terabajt, generacja czwarta, czyli P C I Express cztery zero. Ja robiłem testy tego dysku dokładnie u mnie na kanale, całkiem nieźle on wypada, no i cena jest w miarę sensowna, no bo jak mówię, dyski S S D też poszły niestety do góry. Dobra, drugi zestaw za trzy tysiące sześćset złotych z Ryzenem pięć tysięcy sześćset i R X-em dziewięć tysięcy sześćdziesiąt X T, ale osiem giga. Tutaj można spokojnie pokusić się już o dwa K, ale w grach, które mają duży apetyt na pamięć V RAM, no niestety trzeba będzie te detale ciąć, bo tego ośmiogigabajtowego V RAM po prostu na karcie nie wystarczy. E, dobra, i to jest ostatni zestaw na A M D, który jest ze wsparciem dla D D R cztery, czyli na A M cztery. Kolejne już są na A M pięć. Zestawik z Ryzenem siedem tysięcy pięćset F i R X-em też dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, ale szesnaście giga pamięci V RAM. E, tutaj dwa K jak najbardziej bez problemu w każdym przypadku. Oczywiście no też znajdą się jakieś wyjątki, gry bardzo wymagające, zwłaszcza tam, gdzie nie możemy na przykład wyłączyć ray tracingu, bo są wbudowane na stałe. No trzeba będzie z detalami troszeczkę, e, uważać. No wiadoma sprawa, jak macie jakieś monitory dwa K powiedzmy z wysokim odświeżaniem, to też nie liczcie na to, że w każdej grze będziecie mieli te sto dwadzieścia F P S-ów, no bo to też nie jest kaliber karty, który coś takiego będzie Wam oferował. trzydzieści dwa giga RAMu już, D D R pięć, najtańsze jakie były, czyli GoodRamy, sześć tysięcy megatransferów C L trzydzieści, czyli optymalne pod tą podstawkę, pod tego procka. No zobaczcie, tysiąc sto złotych, najtańsze, najtańsze sensowne z tymi parametrami, tysiąc sto złotych za trzydzieści dwa giga. Masakra. Ok, zestawik za pięć tysięcy sto złotych około, też Ryzen siedem tysięcy pięćset w połączeniu z R T X-em pięć tysięcy sześćdziesiąt Ti.
To dla osób, które raczej tutaj korzystają z ray tracingu w grach, czy też włączają ray tracing w grach, na pewno sobie ta karta lepiej poradzi od poprzednika. Natomiast gdybyście stawiali tylko i wyłącznie na raster, to lepiej zaoszczędzić te parę stówek i kupić kompa z R X-em dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T. Będzie na pewno w rasterze wydajniej. pięć tysięcy dziewięćset złotych. Tutaj mamy już Ryzena siedem tysięcy sześćset w połączeniu z R T X-em pięć tysięcy siedemdziesiąt, też zestawik pod dwa K, ale już bardziej z nastawieniem na ray tracing. Ta karta spokojnie sobie z tym poradzi. Wiadoma sprawa, że w niektórych przypadkach trzeba będzie posiłkować się D L S S, ale tego D L S S naprawdę się nie bójcie, bo na przykład względem wygładzania T A, które jest implementowane w większości gier, D L S S akurat wypada lepiej. Do tego stabilizuje obraz, więc tutaj nie ma, jak mówię, czego się bać. Zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów, F S P Vita, osiemdziesiąt plus Gold, A T X trzy jeden i wsparcie dla P C Express pięć jeden, dziesięć lat gwarancji na tą zasiłkę i dobra cena, bo trzysta pięćdziesiąt zeta, także no, moim zdaniem cena w ogóle rewelacyjna jak za tą zasiłkę. Jest ona na razie w promocji, także gdyby to wyleciało, a weszły znowu by na stan X P G Core Reaktory dwa, bo znowu ich brakuje, no to wtedy możecie sobie tą zasiłkę na tą podmienić. Oczywiście Core Reaktor będzie stówkę droższy, no ale też moim zdaniem jest zasilaczem lepszym. Dobra, jedziemy dalej. Zestawik za podobną kwotę, czyli około sześć tysięcy złotych. Tutaj różnica tylko i wyłącznie w karcie graficznej, czyli R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt i na tym zestawie w rasteryzacji będzie wydajniej jak na tym poprzednim, natomiast będzie słabiej pod kątem ray tracingu. Także też musicie mieć to na uwadze. Dobra, zestaw za siedem tysięcy sto złotych, tu Ryzen siedem tysięcy siedemset w połączeniu z R X-em dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T, także względem poprzedniego zestawu macie wydajność piętnaście do dwudziestu procent wyższą. Zasilacz też ten sam, siedemset pięćdziesiąt watów w zupełności do tej karty, do takiego zestawu ta moc wystarczy. siedem tysięcy osiemset złotych, tutaj mamy R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti, czyli też osoby, które akurat włączają ray tracing, to dla nich właśnie ten zestaw jest skierowany. Jeżeli liczy dla Was się tylko i wyłącznie raster, to na pewno lepiej pójść w kierunku tego poprzedniego zestawu, bo będzie wydajniej. dziesięć tysięcy trzysta złotych, tutaj mamy już kompa, który spokojnie poradzi sobie w cztery K. Być może nie wszystko można będzie maksować. Też idealny zestawik pod R T, powiedzmy w rozdzielczości dwa K, jeżeli ktoś z ray tracingiem gra, bo mam R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt, do tego Ryzen siedem tysięcy osiemset X trzy D, no to tej karty graficznej już zalecam tego procka, żeby nie było bottlenecka. Zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów, A T X trzy jeden, P C Express pięć jeden, wiadomo, tutaj już raczej w przejściówki bym się nie bawił. Na procka dałem Ticomasa L dwieście, chłodzenie I O trzysta sześćdziesiąt, no jednak do tego Ryzena już zalecam. Co do procesora jeszcze, to gdybyście w tych zestawach poprzednich, czyli za siedem tysięcy sto czy też siedem tysięcy osiemset złotych grali we sportówki, no to też warto pomyśleć o Ryzenie siedem tysięcy osiemset X trzy D.
Wiadomo, że te gry w dużej mierze właśnie z procesora korzystają. Dobrze, i zestawik ostatni, czy to pod cztery K na wymaksowanych detalach, czy też pod rendering wideo, czy też obróbkę grafiki, czy zdjęć. Tutaj mamy Ryzena dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D. Także procek w jednych i w drugich zastosowaniach sprawdzi się rewelacyjnie. Do tego mamy R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, troszeczkę wróciło tych tańszych, no tańszych, dwanaście tysięcy złotych to nie jest tanio jak za kartę graficzną, no ale jak na R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt to jest cena ok. Czyli wróciło trochę tych tańszych modeli. Akurat wziąłem Zotaca, najtańszy jaki był, oczywiście nikt Wam tego nie każe kupować, możecie wybrać sobie inny model. No ta karta pod właśnie cztery K, czy też pod zastosowania Pro jest jedynym słusznym tak naprawdę wyborem. Mamy też sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM, wiadoma sprawa, tutaj pamięci jest potrzeba więcej, no i większy, większa pojemność dysku, bo dwa terabajty, rzecz jasna w jakimkolwiek z tych zestawów, gdyby czy ten jeden terabajt, czy też te dwa terabajty w tym przypadku było Wam mało, no to wiadoma sprawa, że kupujecie dyski o pojemności większej. Także tak wygląda propozycja komputerów opartych o procesor A M D. No a teraz przechodzimy już do Inteli. Ok, pierwsza propozycja za niecałe trzy tysiące sześćset złotych z Intelem i pięć dwanaście czterysta F i R X-em siedem tysięcy sześćset. Do grania Full H D, oczywiście przypomnę, nie wszystko będzie można maksować. szesnaście giga ramu, raz, że nie ma sensu pchać się w takim zestawie większą pojemność pamięci, no bo to niewiele, niewiele to da, a dwa, że przy obecnych cenach no też cena zestawu byłaby znacznie wyższa. Drugi zestaw za około cztery tysiące i tu chyba mam błąd, bo powinien być Intel czternaście czterysta, tak dokładnie, jest tutaj, ale w nagłówku jest źle, także jest to do poprawy. W połączeniu z R X-em dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, ale osiem giga, także gdybyście, przypomnę, chcieli grać w dwa K, bo jak najbardziej na takim komputerze już się da, to w grach, które mają duży apetyt na pamięć V RAM, trzeba będzie detalami troszeczkę się pobawić, żeby nie było niespodzianek. Tu mamy jeszcze cały czas wsparcie dla pamięci D D R cztery, ale mamy trzydzieści dwa giga, trzy dwieście. No oczywiście nie dałem trzy sześćset, bo znowu to podbiłoby znacznie cenę, a z drugiej strony trzy dwieście versus trzy sześćset przy takiej konfiguracji też wielkich różnic nie uświadczycie. No zobaczcie, za trzydzieści dwa giga D D R cztery siedemset. Masakra po prostu. Porażka. Dobra, jedziemy dalej. cztery tysiące czterysta złotych, też czternaście tysięcy czterysta F w połączeniu z R X-em dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, ale szesnaście giga, także już zestaw jak najbardziej pod dwa K. No też dodam, że w tych bardziej wymagających tytułach, grach te dwa K czasami będzie wymagało zabawy detalami, żeby wszystko działało płynnie, zwłaszcza jak macie monitory z wysokim odświeżaniem, chcecie mieć tych F P S-ów po prostu więcej. Jedziemy dalej, nie chcę się zamknąć. Dobra, już się zamknęło, cztery tysiące siedemset złotych, też Intel ten sam czternaście czterysta w połączeniu z R T X-em pięć tysięcy sześćdziesiąt Ti, szesnaście giga oczywiście, najtańszy model jaki był w X-Komie za tysiąc niecałe dziewięćset zeta od K F A dwa.
Tutaj dla osób ten zestaw oczywiście, które korzystają z ray tracingu, no ale przy tym kalibrze karty graficznej pamiętajcie, że D L S S będzie nieodłącznym, że tak powiem, tematem w przypadku po włączeniu R T. W większości przypadków, w większości gier. sześć tysięcy czterysta złotych. E, tutaj mamy cały czas czternaście tysięcy czterysta F, dlatego że nie ma dostępnych ani czternaście tysięcy sześćset K, ani czternaście tysięcy sześćset K F. Być może one niedługo się pojawią na stanach X kropka com, trudno mi powiedzieć. E, możecie albo tutaj dorzucić sobie siódemkę zamiast tego procka, to będzie przerost form nad treścią do tej karty graficznej, tak samo jak w przyszłym, po kolejnym zestawie z R X-em dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt, który za chwilę Wam pokażę. No ale możecie to zrobić, ewentualnie poczekajcie po prostu na pojawienie się Inteli czternaście tysięcy sześćset K F. Zestawik pod dwa K jak najbardziej, tutaj można wszystko maksować, do tego jak najbardziej będzie można się pokusić już w dwa K o ray tracing. Rzecz jasna też w niektórych przypadkach trzeba będzie korzystać z D L S S, żeby wszystko było płynnie. E, ok, jedziemy dalej. E, zestawik kolejny za sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt, czyli bardzo podobna kwota. E, tutaj różnica w karcie graficznej, mianowicie dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt R X. Będzie wydajniej na pewno w rasteryzacji, ale będzie słabiej w ray tracingu w porównaniu do poprzedniego zestawu, także w zależności od tego, jak gracie, w co gracie i co włączacie, to taki zestaw wybieracie. Nawet mi się trochę zrymowało. Dobra, siedem i pół tysiąca. Tu dałem już siódemkę do R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T, także w porównaniu do poprzedniego zestawu będzie spokojnie wydanie o te piętnaście dwadzieścia procent bez najmniejszego problemu. Zasilacz siedemset pięćdziesiąt watów, cały czas ten sam, ale nie ma sensu pchać się większą moc, bo nie będzie ona potrzebna. No chyba że chcecie kupić sobie przyszłościowo zasilacz, bo nie wiem, wiecie, że dajmy na to za, nie wiem, rok, dwa, trzy czy cztery lata będziecie zmieniali na mocniejszą kartę graficzną. Aczkolwiek z tego co wiem, to mało osób robi w ten sposób, także zasilacz taki, a nie inny, ale mówię, możecie dać wyższą moc, gdybyście chcieli. tysiąc dwieście zeta za pamięci, trzydzieści dwa giga D D R pięć, tutaj dałem sześć czterysta C L trzydzieści dwa, no to jest optymalnie pod tą podstawkę. Zresztą tak samo mieliśmy już tutaj te zestawy o, od sześć czterysta w oparciu o D D R pięć. O tym nie powiedziałem, ale mówię teraz. Także tysiąc dwieście zeta, no niestety mamy to, co mamy. Na procka chłodzenie I O trzysta sześćdziesiąt. Zalecam, bo nawet w grach te procesory potrafią się nieźle przygrzać i jak dacie powietrzne, to może być ciepło. Możecie oczywiście dać jakąś dwieście osiemdziesiąt czy też dwieście czterdzieści, też powinno być ok, no ale na pewno na trzysta sześćdziesiąt będzie ciszej. Kultura pracy tego komputera będzie przyjemniejsza do ucha po prostu, jeżeli dacie wydajniejsze chłodzenie. Dobra, zestaw kolejny za, bo się pogubiłem, dobra, teraz będzie ten, za osiem dwieście. <laughs> Za osiem dwieście tutaj mamy kartę graficzną w postaci R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti, czyli wydajniej w ray tracingu, ale słabiej pod kątem rasteryzacji.
Czyli wiecie, co robić, jeżeli gracie z ray tracingiem, bierzecie to, jeżeli gracie w rasteryzacji, nie włączacie ray tracingu, bierzecie zestaw poprzedni z dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T. dziesięć tysięcy, cały czas siódemka, bo nie ma sensu do tej karty dawać i dziewiątki, i to na pewno. Przepalanie kasy. Mamy R T X pięć tysięcy osiemdziesiąt, także zestawik po cztery K. Oczywiście też nie wszystko będzie można maksować, wiadoma sprawa, ale bardzo fajny zestaw, na przykład jeżeli gracie z włączonym R T w rozdzielczości dwa K, no to ta karcioszka z tym sobie poradzi rewelacyjnie. osiemset pięćdziesiąt watów zasilacz od M S I trzy jeden i P C Express pięć jeden, to samo chłodzenie, e, i obudowa Endorfy A R X siedemset. Oczywiście pamiętajcie, co do obudowy, jeżeli ta Wam się nie podoba, bierzecie inną, jeżeli chcecie z podświetleniem, bierzecie z podświetleniem, jeżeli chcecie innego producenta, bierzecie innego producenta. To nie jest wyrocznia, to jest propozycja. No nie jestem niestety w stanie każdemu dogodzić, także miejcie to na uwadze. Tyle jeżeli chodzi o ten zestaw i teraz ostatni pod zastosowania Pro pod cztery K, czyli mamy Intela Core Ultra dwa osiem pięć K. Akurat pod kątem zastosowań Pro ten procek wypada bardzo dobrze. Porównywalna wydajność do Ryzena dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D czy też dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. Natomiast w grach no, będzie słabiej niż, niż na przykład na czternaście tysięcy dziewięćset K. No ale jak mówię, ten zestaw ma być, że tak powiem, wszechstronny. Do tego R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, no karta zarówno pod Pro, jak i pod granie w cztery K, to jedyny słuszny wybór. sześćdziesiąt cztery giga ramu, sześć czterysta, optymalnie pod tą podstawkę, pod tego procka dwa terabajty Kingston K C trzy tysiące. Przypomnę, gdyby tego miejsca było Wam mało, to bierzecie większą pojemność. To samo tyczy się innych zestawów, gdzie macie dyski jednoterabajtowe. No bo wiadomo, że teraz gry ważą na tyle dużo, że trzy, czasami cztery tytuły potrafią ten jeden terabajt zapchać. Zasilacz tysiąc watów, no pod, to, pod tą kartę graficzną zalecany. Też się nic nie stanie, jak dacie tysiąc dwieście z lekkim zapasem, aczkolwiek tysiak spokojnie da radę. No dobra, moi drodzy, tak wygląda moja propozycja na miesiąc grudzień. No niestety, kolorowo nie jest pod kątem cen pamięci. Przypomnę, drożeją dyski S S D. Będzie pewnie problem z kartami graficznymi, także to jest, można powiedzieć, ostatni moment, żeby jeszcze kupić kompa w miarę sensownych pieniądzach, bo w przyszłym roku będzie jeszcze gorzej. Planuję robić polecane chłodzenia na pierwszy rzut. Będą później obudowy, będą zasilacze, ale zacznę od chłodzeń. Teraz tak, mam taki plan, żeby zrobić to przedziałami cenowymi. No i przy każdym chłodzeniu dopisać, powiedzmy, z jakim prockiem sobie mniej więcej takie chłodzenie poradzi. Napiszcie, czy dla Was taki format jest ok, czy chcielibyście inny format polecanych chłodzeń. Także czekam na Wasze komentarze, żebym wiedział, jak Wam, że tak powiem, dogodzić. No i co? Tyle na dzisiaj. Linka do polecanych oczywiście macie w opisie tego filmu. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Cześć.